Grube Newsy. Kolejny prowadzący, ta sama dawka merytorycznych newsów. A w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o politykach, dlaczego są oskarżani o kradzież, czy też kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą, kolejna odsłona afery z C P K, Nowoczesna, zakończenie działalności partii z długami w tle, KSIĄŻULO, czy popularny youtuber zaczyna mieć problemy z prawem, a na końcu trochę o mężczyźnie, który będąc przekonanym, że spotyka normalnego przechodnia, zaproponował narkotyki policjantom. A zaczniemy sobie od sprawy posła Konfederacji Konrada Berkowicza. W poniedziałek został on zatrzymany przez ochroniarzy sklepu IKEA z podejrzeniem kradzieży. Sam polityk odniósł się do tej sprawy, argumentując, że przez nieuwagę oraz założone słuchawki na uszach nie zauważył, że na kasie samoobsługowej nie skasował drobnych przedmiotów, w tym między innymi patelni. Całą sytuację oczywiście natychmiast wykorzystali przeciwnicy polityczni posła Konfederacji. W szczególności, ale nie tylko, do sprawy odniósł się premier Donald Tusk na swoim koncie na X-ie. Wielu komentujących na social mediach w zabawny sposób prześmiewczo wskazywała, że Konrad Berkowicz nie nadaje się na polityka, ponieważ nie potrafi kraść. Sam sklep IKEA odniósł się do sprawy, wskazując, że rzeczywiście taka sytuacja miała miejsce, natomiast wskazywał również, że wszystko przebiegało w spokojnej atmosferze. Poseł Konfederacji wraz z ochroniarzami udał się do osobnego pokoju, gdzie oczekiwał na przybycie funkcjonariuszy policji. Cała sprawa zakończyła się mandatem karnym oraz chwilą grozy dla posła Konfederacji, który jednak pewnie wolałby, żeby cała sprawa została zamieciona pod dywan. Na jego nieszczęście media i politycy natychmiast podchwycili ten temat. Ale w zasadzie dlaczego za kradzież polityk Konfederacji odpowiedział jedynie mandatem karnym? Odpowiedź na to pytanie znajduje się w przepisach dotyczących odpowiedzialności karnej. Stwierdzić należy, że kradzież jest tak zwanym czynem przepołowionym. Co to oznacza? Najprościej mówiąc, to czy dane zachowanie będzie oceniane na gruncie kodeksu wykroczeń czy też kodeksu karnego, zależy od wartości skradzionych przedmiotów. Granicą tej wartości jest kwota osiemset złotych. Kradzież poniżej tej wartości oznacza, że osoba dopuszcza się wykroczenia, które jest zagrożone karą aresztu, ograniczenia wolności bądź też karą grzywny. Posłowi Konfederacji najpewniej nie było do śmiechu. Do śmiechu nie jest najprawdopodobniej również Zbigniewowi Ziobrze. Były minister sprawiedliwości bowiem usłyszał zarzuty, w tym między innymi zarzut kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. Rzeczniczka prokuratora generalnego Waldemara Żurka odniosła się do całej sprawy, wskazując, że do marszałka Sejmu trafił wniosek o uchylenie immunitetu posłowi Zbigniewowi Ziobrze. Sprawa ma dotyczyć dwudziestu sześciu zarzutów, w tym między innymi naruszenia artykułu dwieście pięćdziesiąt osiem paragraf trzy kodeksu karnego, który mówi o kierowaniu zorganizowaną grupą przestępczą. Przestępstwo to zagrożone jest karą od dwóch do piętnastu lat pozbawienia wolności. Natomiast w sprawie nie mamy większej ilości informacji. Nie wiemy, czy jest to kolejna odsłona gry politycznej, czy też rzeczywiście organy ścigania posiadają niezbite materiały dowodzące tego, że były minister sprawiedliwości dopuścił się zarzucanych czynów. Organy ścigania prowadzą postępowanie karne, natomiast o kwestii zatrzymania, tymczasowego aresztowania, a na końcu skazania posła będzie decydował sąd karny. Ale dlaczego do Marszałka Sejmu trafił wniosek o uchylenie immunitetu posłowi Zbigniewowi Ziobrze? Ano dlatego, że zgodnie z konstytucją poseł nie może zostać pociągnięty do odpowiedzialności karnej bez zgody Sejmu. Nie może być on również zatrzymany oraz aresztowany, chyba że został przyłapany na gorącym uczynku, a zatrzymanie bądź też aresztowanie jest konieczne dla zapewnienia prawidłowego toku toczącego się postępowania. Natomiast i w takiej sytuacji marszałek Sejmu może zdecydować o natychmiastowym zwolnieniu posła. Kontynuujemy więc wątek polityczny. Tym razem druga strona sceny politycznej i partia Nowoczesna, która po dziesięciu latach kończy swoje funkcjonowanie. Natomiast funkcjonowanie to kończy w obliczu kontrowersji związanych z posiadanymi długami. Długi te mają opiewać na kwotę dwóch milionów złotych, z czego na dług ten składa się kredyt zaciągnięty w banku P K O B P oraz kwoty, które nie zostały zwrócone firmie Polsat za wyemitowanie spotów wyborczych w czasie kampanii wyborczej. Wysocy przedstawiciele partii Nowoczesnej, którzy jeszcze do niedawna swoją twarzą firmowali właśnie tę partię, wskazują, że wybrano właśnie taki sposób przeprowadzania likwidacji, a nie inny. Oznacza to, że nie wszystkie zobowiązania partii politycznej wobec wyżej wskazanych podmiotów zostaną spłacone. Stanowisko w tej sprawie zajął członek Nowoczesnej Witold Zembaczyński, który wskazał, że partia polityczna właśnie taki sposób likwidacji wybrała, to po stronie tych podmiotów istniało ryzyko niewypłacalności partii politycznej, ponieważ każda inwestycja i każde kredytowanie partii politycznej związane z jej działalnością wiąże się nieodzownie z ryzykiem. Komentujący bardzo szybko podłapali i zaczęli zadawać pytania, czy w takim bądź razie, jeżeli długi te do spłacenia pozostaną, to czy odpowiadać za nie będzie Skarb Państwa? Pytanie to wydaje się jak najbardziej zasadne, natomiast należy odpowiedzieć na nie przecząco. Skarb Państwa nie odpowiada za długi partii politycznych, ale może odpowiadać za koszty postępowania likwidacyjnego w momencie, kiedy majątek pozostały partii politycznej nie wystarczy w całości na pokrycie tychże kosztów. I tutaj pojawia się kolejne pytanie, a właściwie propozycja de lege ferenda, a więc w przypadku zmian w prawie, dotycząca tego, czy aby na pewno taka odpowiedzialność partii politycznej, a w szczególności jej członków, jest wystarczająca? Czy w momencie, kiedy taka pełna odpowiedzialność nie ciąży przynajmniej na kierownictwie partii, które decyduje o zaciąganiu zobowiązań, jest to wystarczające do tego, aby w sposób właściwy kierowali oni finansami partii politycznej? Być może chociaż częściowa odpowiedzialność za te zobowiązania pozwoliłaby na to, że w przyszłości politycy w sposób bardziej rozważny będą dysponować pieniędzmi, które przeznaczone są na działalność partii politycznej. I ostatni temat polityczny w dzisiejszym odcinku. Afera związana z działką pod Centralny Port Komunikacyjny. Od kilku dni media donoszą o sprawie działki, która miała kluczowe znaczenie przy budowie Centralnego Portu Komunikacyjnego. Doniesienia te wskazują, że w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miało dojść do transakcji jednej z działek położonych w miejscowości Zabłotnia, która miała zostać wykorzystana pod linię kolei dużych prędkości. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ministerstwo wyraziło zgodę na sprzedaż działki o powierzchni około stu sześćdziesięciu hektarów na rzecz wiceprezesa firmy przetwórczej Dawtona. Decyzja ta wzbudza kontrowersje, w szczególności dlatego, że była to działka, która miała strategiczne znaczenie dla budowy linii kolei dużych prędkości właśnie pod budowę C P K. Do transakcji doszło po tym, jak Wody Polskie zmieniły klasyfikację pobliskiego cieku wodnego, co umożliwiło dokonanie transakcji sprzedaży. Wartość działki została oszacowana na kwotę dwudziestu dwóch przecinek ośmiu miliona złotych. Natomiast dziś wskazuje się, że wartość tej działki podskoczyła kilku, a nawet kilkunastokrotnie. Co ciekawe w tej sprawie, w aferę mają być zaangażowani politycy Prawa i Sprawiedliwości, którzy w tamtym czasie kierowali i byli członkami Ministerstwa Rolnictwa. Trzech posłów, w tym między innymi poseł Robert Telus, zostało zawieszonych w prawach członka tej partii. Głos w sprawie zabrał wiceprezes firmy Dawtona Piotr Wielgomas. Wskazał on, że był dzierżawcą przedmiotowego gruntu już od roku dwa tysiące osiemnastego i od tamtej pory podejmował starania do tego, aby przedmiotową działkę nabyć. Natomiast echo kontrowersji nie milknie. Organy ścigania doszły do wniosku, że na obecnym etapie postępowania najbardziej słusznym rozwiązaniem będzie prowadzenie go w kierunku postawienia zarzutów przedstawicielom Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa, a więc KOWR-u, polegającego na niedopełnieniu ciążących na nich obowiązków. Zarzuty mają dotyczyć działań w okresie od stycznia do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i mają dotyczyć dwóch ustaw. Ustawy o C P K oraz ustawy o zarządzaniu mieniem państwowym. Być może z keczupem firmy Dawtona następny bohater naszego odcinka, więc KSIĄŻULO, zjadał czasami kebaby. Natomiast dzisiaj porozmawiamy sobie o znanym youtuberze troszeczkę z innej strony, ze strony prawnej. O tym, czy kierował on pozwy przeciwko osobom, które nieprzychylnie wypowiadały się o nim. Jedzeniowy youtuber stwierdził, że takich pozwów nie wysyła, natomiast często takie pozwy otrzymuje. KSIĄŻULO nie przekazał jednak więcej informacji na temat tego, czego takie pozwy miałyby dotyczyć oraz z jakiego powodu ma być on pociągany do odpowiedzialności. Jeżeli mowa o pozwie, to możemy jedynie domyślić się, że sprawa dotyczyć będzie postępowania cywilnego. Jego recenzje kulinarne generują milionowe wyświetlenia. Te przychylne potrafią danemu lokalowi bardzo pomóc, natomiast te negatywne mogą nawet, w cudzysłowie, dany lokal zabić. I możemy jedynie domyślać się, że właśnie tych nieprzychylnych opinii i ich właścicieli dotyczą przedmiotowe pozwy, które kierowane są przeciwko Książulowi. Osobom takim może nie podobać się to, co robi youtuber, natomiast musimy tą sprawę ocenić przez ramy prawne. Możemy jedynie domyślać się, że sprawa może dotyczyć ochrony dóbr osobistych tych osób. Ale jak wygląda ta ochrona na gruncie prawnym? Tutaj musimy odwołać się do brzmienia artykułów dwudziestego trzeciego i dwudziestego czwartego Kodeksu Cywilnego. Do dóbr osobistych należy w szczególności dobre imię oraz renoma przedsiębiorcy. Jeżeli do takiego naruszenia doszło, osoba, którą dotknęło naruszenie, może domagać się tego, aby osoba naruszająca dopełniła odpowiednich czynności, które mają na celu usunięcie skutków danego naruszenia. Usunięcie skutków danego naruszenia może polegać w szczególności na złożeniu odpowiedniego oświadczenia w treści i formie, która ma mieć charakter przeprosin bądź też wyjaśnienia danej sytuacji przez osobę naruszającą. Jest to tak zwana ochrona niemajątkowa. Natomiast poszkodowany naruszeniem dóbr osobistych może również domagać się odpowiedniego zadośćuczynienia lub też przekazania odpowiedniej sumy na wybrany cel społeczny, na przykład na fundację bądź też stowarzyszenie. To nie koniec środków ochrony na gruncie ochrony dóbr osobistych, ponieważ jeżeli poszkodowany dozna przy okazji również szkody majątkowej, może domagać się jej naprawienia. I w tym miejscu należy postawić wykrzyknik, ponieważ właśnie tego mogą dotyczyć te postępowania. Mówiliśmy sobie wcześniej o tym, że lokale, które dostaną negatywną opinię, często borykają się ze spadającymi obrotami, które bezpośrednio przekładają się również na niższe dochody. I właśnie różnica w tych dochodach może być tą szkodą majątkową, o której mówi przepis. Jeżeli takiej osobie uda się pociągnąć youtubera do odpowiedzialności, może okazać się, że będzie on zobowiązany do pokrycia tej szkody oraz jej naprawienia w formie pieniężnej. Natomiast tak jak mówimy, są to jedynie na ten moment domysły. Zobaczymy, co w sprawie wydarzy się dalej. Być może sam KSIĄŻULO szerzej w następnych odcinkach odniesie się do tej kwestii. Natomiast jeżeli tak się stanie, z pewnością będziemy was w tej kwestii update'ować. A teraz być może news związany z trochę bardziej poważną sprawą. Nie tak dawno informowaliśmy o makabrycznym odkryciu, którego dokonano w Ustce. Dryfująca po wodzie walizka, od której wydobywał się nieprzyjemny zapach, została zgłoszona dyżurnemu policji. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze odkryli, że w walizce tej znajduje się ciało mężczyzny. Od razu też zaczęły się poszukiwania sprawców tego przestępstwa, ponieważ w społeczności lokalnej to przestępstwo wywołało spore poruszenie, a także obawę. I właśnie teraz pojawiła się informacja, a właściwie komunikat pomorskiej policji wskazujący, że domniemani sprawcy tego zabójstwa, brutalnego zabójstwa, zostali schwytani. Zatrzymanie dotyczy dwudziestosiedmioletniej kobiety oraz trzydziestoletniego mężczyzny. Oboje zostali tymczasowo aresztowani przez sąd i oczekują na proces właśnie w areszcie sądowym. Organy ścigania mają jednak dysponować materiałem dowodowym, który obciąża obu podejrzanych. Proces ten z pewnością również odbije się szerokim echem, kiedy tylko pojawią się jakieś informacje na temat tego, jakie dalsze czynności podejmują organy ścigania, a także kiedy sprawa trafi na wokandę sądu, z pewnością będziemy do tej sprawy wracać. Natomiast w tym momencie możemy jedynie powiedzieć, że zbrodnia ta jest jedną z najbrutalniejszych, którą zauważono w okolicach tych w ostatnim czasie. Troszkę schodząc z napięcia, przedstawiamy już ostatni news, który ma charakter być może troszeczkę bardziej zabawny. Otóż funkcjonariusze policji dostali zgłoszenie, że na jednym z niestrzeżonych parkingów w Gdańsku znajduje się mężczyzna, który najprawdopodobniej oferuje przechodniom sprzedaż narkotyków. Natychmiast nieumundurowani funkcjonariusze kryminalni udali się na miejsce zdarzenia. Ku ich zdziwieniu mężczyzna, który był podejrzewany, podszedł do nich z nietypową propozycją, a więc propozycją, czy nie chcieliby oni nabyć narkotyków. W trakcie legitymowania mężczyzny okazało się, że sprawa z narkotykami to nie jedyna sprawa, którą ma on na sumieniu. Z informacji uzyskanych przez funkcjonariuszy okazało się, że podejrzany miał być również zaangażowany w sprawstwo przestępstwa polegającego na uszkodzeniu mienia o wartości dwieście siedemdziesiąt tysięcy. Dodatkowo u podejrzanego znaleziono większe ilości narkotyków, w tym między innymi marihuanę, amfetaminę oraz klefedron. trzydziestoośmiolatek usłyszał prokuratorskie zarzuty posiadania znacznej ilości narkotyków, usiłowania ich udzielania, a także nakłaniania do zniszczenia mienia o wartości dwieście siedemdziesiąt tysięcy złotych, co było związane z tą poprzednią sprawą, o której dowiedzieli się funkcjonariusze policji. W sprawie prowadzone są dalsze czynności, dlatego też postawione zarzuty mogą ulec w najbliższym czasie zmianie. Popełnione czyny są zagrożone surową karą. Za posiadanie narkotyków grozi kara trzech lat więzienia. Jeżeli natomiast przedmiotem czynu jest znaczna ich ilość, wówczas sprawca podlega karze pozbawienia wolności od roku nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności. To już koniec dzisiejszego odcinka Grubych Newsów. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Natomiast jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co proponują Grube Newsy, koniecznie zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia niebawem.